Kiełbasa domowa własnej roboty, wędzona i parzona. Ale jak nie masz wędzarni, to możesz zrobić wersję tylko parzoną. Zapraszam na film. Witajcie. Już mówię, jak taką kiełbasę zrobić w ten piękny, słoneczny poranek. Bardzo, bardzo cieplutko. Ja przed chwileczką wrzuciłem do wędzarni schaby, one tam już się wędzą. Cały dzień dzisiaj będzie taki pod kątem działań wędliniarskich. Co mam przed sobą? Przede wszystkim, co przygotowałem wczoraj. Ja wczoraj 1,6 kg piersi z kurczaka obmyłem, oczyściłem i pokroiłem w kostkę, przyprawiłem tylko samą solą. To jeszcze jest w lodówce. Za chwilę to wyjmę. Na razie muszę popracować troszeczkę nad tym. Jest to udo i podudzie kurczaka ze skórką. Muszę to oddzielić od kości. I teraz co ja z tym zrobię? Tą część, czyli udko ze skórą, zmielę drobno. Z podudzia usunę skórkę i kość oczywiście. I tą część mięsa zmielę na sitku 8 mm. Kostki i pozostałe skórki wszystkie wylądują tutaj, bo to będzie podstawa na bardzo fajny wywar, który będzie mógł mieć wiele zastosowań. Trochę mi to zajmie. Potrzebny jest do tego ostry nóż. Czy ten jest wystarczająco ostry? Za chwilę się przekonam, jakby co, to ostrzałka w szufladzie jest i można to naprawić. Także Wam to zajmie chwilę. Ja się z tym trochę bawił będę. Oczyszczam, rozdzielam na porcje i przyprawy. Przyprawy mam tak: łyżeczkę pieprzu, łyżeczkę papryki ostrej, łyżeczkę papryki słodkiej, pół łyżeczki czosnku mielonego i dwie pełne czubate łyżeczki majeranku. I nie ma tu jeszcze soli, no bo sól będzie wtedy, kiedy zważę to, co mi zostanie, żeby tej soli w miarę precyzyjnie dać. Pozostałe przyprawy, jak się tam w tą czy w tamtą trochę człowiek pomyli, czy zmieni, to nie ma większego znaczenia. Biorę się za robotę, dość gadania. Wyjmuję kostki i dzielę mięso tak jak powiedziałem. Otrzymałem 2,5 kg mięsa. Do przypraw dodaję 40 g soli, pół na pół, zwykła i peklująca. Podudzia mielę drobno, a udka na sitku 8 mm.
Dodaję przyprawę i mieszam. Po kilku minutach wyjmuję z lodówki pokrojone i osolone piersi. Dodaję do miski, wyrabiam przez kolejne 10-15 minut, aż uzyskam spójną, kleistą masę. Wtedy ładuję nadziewarkę i napełniam osłonki białkowe 55 lub 65 mm. Zapodziałem gdzieś klipsy do zaciskarki. Szewc bez butów chodzi, więc będę wiązał sznurkiem. Jest pierwsza kiełbasa. Czas na następne. W sumie otrzymałem 5. Nakłuwam każdą, by uwolnić zbędne powietrze. Wieszam w celu osadzenia i osuszenia w chłodnej spiżarni, a później rozgrzewam w wędzarni. Wędzę samym generatorem dymu i drewnem bukowym. Jest bardzo ciepły dzień. Sam generator w tej wędzarni powinien dać ponad 60 stopni. Dym leci i gęstnieje. Las za płotem, a w ogrodzie też prawie las. Upłynęły 2 godziny. Temperatura waha się w zakresie 70-72 stopni. I to tylko z samego generatora dymu. Czysta oszczędność prądu. Kolorek już widać, ale jest jeszcze słaby. Mija następne 90 minut i już jest dobrze.
Można wyłączyć generator dymu i wyjąć kiełbasę. W słońcu wyglądają pięknie, prawda? Teraz parzenie. Jak brak Ci wędzarni, to można parzyć od razu. Temperatura wody około 80 stopni. Czas parzenia dla gorącej kiełbasy to 35 do 45 minut, a gdy tylko parzenie, to około godziny. Dobrze jest kontrolować temperaturę w środku. Dla kiełbasy drobiowej docelowa temperatura to 72-75 stopni Celsjusza. Czas wyjąć. Odczekam kilka minut i powietrze by ociekła i ostygła. A potem trzeba znieść do chłodnej spiżarni, albo tak jak ja, do chłodni, 10 stopni. Podeschły i jak widać jedna już znikła. Teraz czas na drugą. Tydzień czasu pozwoliłem jej wisieć, przy czym jeden dzień po wędzeniu w warunkach w temperaturze pokojowej, a potem powiesiłem w chłodni, tam mam około 10 stopni. Wilgotność za wysoka nie jest, bo dość często ją otwieram, bo służy do codziennych spraw, także do przechowywania warzyw. Tak wygląda w tej chwili. Na takim etapie to ona już się nadaje do zapakowania próżniowego, a zapakowana próżniowo przetrwa długie tygodnie, a nawet miesiące. Wędlina drobiowa. Dla tych, którzy z jakichś powodów chcą ograniczać czerwone mięso, znakomity pomysł. Zajrzyjmy do środka. Pięknie pachnie. O, trzeba jeszcze spróbować. Jak widać, ładnie schodzi. Nie jest to za bardzo przesuszone, bo w tej chłodni jednak tam panuje około 60% wilgotność, czyli wyższa niż o tej porze roku na zewnątrz. Dlatego, że cokolwiek tam wpadnie, zaraz się skrapla, warzywa oddają też swoją wilgotność. Dlatego skórka bardzo ładnie schodzi. W innym przypadku byłoby tak, że ciężko by ją było oderwać, bo mocno przyschła, ale z kolei jeżeli wam się coś takiego zdarzy, że kiełbasa jest tak sucha, że nie można osłonki zdjąć, powieście to na zlewo zmywakiem na haku, oblejcie z czajnika gorącą wodą, wąskim strumieniem. Chodzi o to, żeby ona trochę wilgoci ta osłonka wchłonęła i wtedy już zupełnie leciutko schodzi. A na kiełbasy nie ma to żadnego wpływu. Próbujemy.
<laughs> Piękne widoki, prawda? Te duże, jaśniejsze kawałki. No nie muszę mówić, co to jest. O. <laughs> Rewelacja. Jest to wszystko, co potrzeba. Jest troszeczkę charakteru, nie za dużo. Jest fajny, naprawdę fajny aromat majeranku. Nie wszyscy majeranek lubią, więc może być taka ilość, jaką ja dałem, ale dla szczególnych wielbicieli myślę, że i podwojenie tej ilości nie zaszkodziłoby. Ale to jest dobre. <laughs> Dobre. No i trzeba przyznać, piękne. Bardzo efektowna, bardzo ładna wędlinka. A jak do tego wszystkiego jeszcze smaczna i trwała, to czego więcej można chcieć? Czego więcej można chcieć? A tego, żeby ta trwałość wynikała z jakości surowca i z tego, co daliśmy do środka, a nie z tablicy Mendelejewa konserwantów, które zostały do nich, do kiełbasy dodane. Jeżeli chodzi o drób, to trzeba pamiętać, że można go dostać w handlu w postaci tej najbardziej masowej, najtańszej, no i w tej trochę lepszej. No, zależy od zasobności portfela. Możecie sobie pozwolić, przepraszam, na lepsze mięsko. Oczywiście, że lepiej dać lepsze. Zawsze jest szansa, że na etapie hodowli mniej było w ten drób różnego rodzaju wspomagaczy futrowane, że tak powiem, <laughs> bo to z jedzeniem ich podawane. Bardzo dobre, bardzo smaczne i domowe. I na tym skończmy. Domowe było, jest i będzie lepsze. Jak się podobało, poproszę o kciuki w górę. Zapraszam na kolejne odcinki. Jak chcecie wiedzieć, jak się robi wyroby domowe, na moim kanale jest kilkaset filmów. Jak chcecie wiedzieć, skąd brać sprzęt, no to na każdym filmie podaję dane mojego sklepu, do którego serdecznie zapraszam. I róbcie, róbcie wyroby domowe, bo domowe jest, było i będzie lepsze. Na razie, trzymajcie się, hej!